Burzenie jest kurwa pięć minut.
Cześć widzowie. To jest Jaca w roli wyburzacza. Tak właśnie to działamy dzisiaj. Tu mamy jeszcze wannę. Tutaj to. Tutaj trzeba ten piec rozebrać. Tutaj trzeba zlew wziąć. Futryny powyrywać. I tak to właśnie działamy. Szkoda, szkoda, że tu balkonu nie ma, co? Chodźcie, jaki widok ładny. Otworzę trochę okna. Dobra, może teraz to wynosimy. Później drugą połowę. Bo nie ma się jak się ruszać, co? Tutaj jest ta wanna do wzięcia. To kuchenka i ten zlew wzięliśmy. Jaca prawdopodobnie załatwiłem Jacy pracę tutaj, będzie sobie robił, będzie sobie zarabiał już dobrze u pani. Będzie jej robił całe mieszkanie. Jak tam, Jaca, czujesz się w roli wyburzacza?
Uważaj.
Przyrżnij sobie te drzwiczki, to same spadną.
Demolka musi być.
Se, se kurde ty. Kurwa, aż pękły ty.
Żeliwo. Żeliwo. Uważaj.
Ty, to ona cały ten. Jak wyburza piece, to chyba będzie centralne robiła.
To co będzie?
Centralne robiła. No bo jak wyburza piece, to czym będzie grzała?
No bo wstawi te...
Junker, no ale grzejniki będzie musiała porozciągać.
Kupi pies za, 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 za trójkę, za czwórkę i grzejniki sobie porobi. Gdzie będzie palić?
To jest właśnie centralne.
No.
Ten piec się za bardzo nie trzyma.
Żeby palić to jest pięć minut, nie?
Mam drogę, tu dziura jakaś. Ach. Wiadro trzeba wziąć. O kurwa. Idę zobaczyć, co tam Jaca robi. Dwa piętra widzowie trzeba przechodzić. Z tym gównem. I co?
Nie zgłosiłem ten, no.
Wysprzątałeś te śmieci? Trochę?
No i co się dało? On wziął worek, rzucił z tym i wziął sobie wiadro na gruz.
Dobra, to ja idę ten. Tak widzowie właśnie jest. Ja już poodkręcałem wszystko. Kuchenkę, krany.
On zostawił worek i wziął sobie wiaderkę, to to jest wiaderko. No jest trochę jeszcze, ale...
Szkoda, że nie mamy fak- faktycznie, faktycznie tej liny, bo tutaj fajne miejsce. Bus by wjechał.
Żeby nikt nie chodził, to by rzucał na dół. No, to kurwa takie ryzyko.
Po to jest taśma, ta co mam w aucie. O, ogradzasz kwadrat i nikt nie może wejść.
Tak, ale ktoś wystawi głowę przez ten i wystawi worek.
<laughs> No to już jego problem.
No właśnie to jest...
I co, spuszczamy te wiadra?
Gdzie?
No po kablu. To nie jest tak źle.
Przeraża.
Bo tu nie ma nic.
Przeraża mnie.
Wziąć taśmę biało-czerwoną, ogrodzić kawałek, że nie można wchodzić.
Na tym kablu.
No ten kabel jest antenowy, to jest mocny.
No, na pewno.
Mam linę w aucie, ale jest za krótka.
No dobra, zniesiemy. Dwie godziny zniesione mamy. Nic się nie zrobisz. Na zastrzeli go tam, kurwa. Musisz komuś na głowę.
<laughs> Jak nie, to koparka tam robi, niech łyżkę podniesie do góry i mu napakujemy. <laughs> Co nie?
Nie, nie dostał.
Nie, to mnie, bo to jest koparka ładowarka. Musiała być obrotówka. A fajny widok nawet przez okno, co?
No fajnie, nie? Kurwa, takie mieszkanko.
Czemu ty... Czemu my zawsze musimy trafić na trzecie piętro albo czwarte? Czemu nie na parter?
Jakby to było niżej, to na pewno ty nie robisz tej roboty, wiesz o tym. Jakby to było niżej, to na pewno nie robisz ty tej roboty, nie? To nie jesteś pierwszy i ostatni, co tu był. Wiesz o tym.
No, pewnie dużo było oglądać, ale nie chciało mi się znosić trzeciego. No to jednak, kurde, jest, zejść jeszcze, to jest pikuś. Bo schodzić z ciężkim to nie jest tak y, trudno jak wejść z pustym.
O, spust.
No z pustym jest gorzej, mi się gorzej wchodzi niż schodzi.
Dobra, teraz moje woreczki, dawaj do mnie. O kurwa, to już napakowane. Za mało, dawaj, tu syp.
Mało?
Nie. Nie będę kurwa robił pustych przebiegów.
Ja za dzisiaj czuję powera.
Nie. Jakby nie ta ręka, to... Nie żeby.
Tu są takie duże.
Paliwa. A jeszcze jest do wymiany wtryski, co kosztują trzy i pół tysiąca.
Co to są te wtryski?
Ja ci...
To dodaje.
Czy nie wiadomo jeszcze do końca, czy wtryski, bo jest tam... Dzisiaj to rozkminiliśmy.
To jest zawór ten E P G, nie?
Rozkminiliśmy, że jak jedziesz i te wtryski się pojawiają, to wystarczy nacisnąć taki guzik i on dalej jedzie.
To jest zawór. I on kurwa, on, on napierdala, nie? To jest...
Przerwę mamy teraz, Jaca, co?
No zapalimy i nosimy dalej, bo się pierdolić z tym, kurwa, robisz to.
Bo to się tak tylko wydaje, że ten, że taki piecyk, ale ten piecyk ma dużo gruzu w sobie, bo on jest wypełniony w środku.
No ma, no, no. No ale za darmo też nikt ci nie zapłaci, nie?
No wiadomo, że nie, ale powiem ci, że jak na swoje lata to powinienem zapieprzać za przeproszeniem z tym gruzem, ja nie mam siły.
Kurde, ty, ty musisz gdzieś jechać na jakieś spa, no, odpocząć sobie od swojej kobiety, od dzieci. Wziąć sobie luz tydzień, kurde, z, o, z Jacusiem pojedziesz, odpoczniemy. Damiana weźmiemy ze sobą, kurde.
Nie no, jadę na wakacje w tym roku, myślę, że nie? W tamtym roku byłem na...
Byłeś?
Dwa lata temu byłem w Władysławowie. Wiesz, gdzie to jest?
No.
Sześć godzin się jedzie. Pociągiem jechałem wtedy sześć godzin. Ale kurde, zajebiście chłopie. To, bo to jest nad morzem, przy samym morzu byliśmy.
Ja wiem.
Ja też byłem w Wonowicku.
No, to tam... To całkiem inne życie, co niby tydzień, ale ca inaczej, całe życie ci, wiesz... Tam odpoczywasz, nie myślisz o niczym, kurde, tylko idziesz na plażę tutaj, po tych bazarach pochodzisz, te takie autobusy były otwarte, co płaciło się i jechałeś na wycieczkę, to wiesz, myślisz wtedy co zwiedzać, a nie tutaj tymi problemami w Sosnowcu, kurwa.
Pewnie, że tak. Bo to tak, Robert, tak szczerze, no... <clears throat>
W ogóle dzieci też są inne, wiesz, na wakacjach.
Przyjdziesz z roboty, wykąpiesz się, zjesz tą kolację, popatrzysz na, na telewizor i śpisz.
No. I spać. I rano to samo.
Rano wstajesz i to, to jest taka monotonia życia, nie? Jeszcze dobrze, że idziesz do roboty, nie?
I tu nie masz tak naprawdę dzieci, gdzie, gdzie pójdziesz na spacer czy coś, ale ten. A tam zazwyczaj ogrodzone wypuścić dzieci, wiesz, też jest inaczej, bo odpoczywasz, bo one biegają.
No inne i w ogóle i w, i w górach czy coś, no, tak mówisz nad morzem i w górach, no, jest inaczej.
Stelaża, kurwa. Kurwa, taka fajna robota tu, kurwa. Sufit podwieszany, kurwa.
No.
A co powiedziała, jak jej powiedziałeś, że jej to zrobisz?
Ściany, kurwa. Ona mówi, że najpierw musi ten łazienkę robić, nie? Że się zastanowi jeszcze powiedziała. No. Zajebiście. Nie wiem, czy to jest malowane jakieś śliskie to gówno.
No pewnie meble stały, bo widać, że jest czarno. <laughs> Zazwyczaj za meblami jest czarno.
Ja nie wiem, czy to jest kurwa malowane.
A dzieci tu mieszkały, widać, porysowane. Tam łapki poodbijane.
No. No mieszkanie fajne, nie? Kurwa.
Fajne, ale małe.
Ty na co będzie mieszkać?
No nie, no to dla ciebie nie.
Powiem, ale powiem ci tak, na, na dwie osoby.
Tamto też będzie fajne, jak je skończysz.
Siur, straszy, kurwa.
To ja wczoraj w ogóle tam byłem. Nawet nie nagrałem na filmiku, że ty zrobiłeś tą kuchnię. Jakoś zapomniałem o tym. Nie zwróciłem uwagi na te ściany.
Fajnie wyszło mi się spod. To jest gładź na to i super jest. Lekko przeszyte.
Trzeba te drzwi pościągać wszystkie powoli.
Nawet, nawet nie potrzebuję tego żyrafy do tego. Fajnie.
Ale w ogóle to też pogoda. Już jest słońce, to inaczej się człowiek czuje.
A tak pozamykała okna, mówię, żeby ten dzisiaj weź pootwierać, żeby przeciąg był, żeby to sło, nie? Coś ostatnio, się ostatnio taka zimna zrobiła, nie wiem czemu. O Boże, żeby cię z butów nie wyrwało. Zamknij to okno. Ja pierdolę, przerażę się tego.
Co? O, kurwa. Muszę, kurwa.
Wiesz, Jaca, tempie za jeszcze tamten trzeba <laughs> spuścić.
Co to mamy? Mówię ci, dwie godziny mamy wyniesione.
Tam będzie trochę mniej.
No ale tu był kafel duży. Jeszcze rurę musimy wyrwać.
Oczywiście.
Nic, te futry nie dasz?
Nie wiem, bo stracisz kurwa czasu pół godziny na jednej futrynie. Ona pojechała do Tauronu, a, a nie wie, że trzeba się umawiać.
Możesz jej powiedzieć.
No powiedziałem jej, powiedziałem, powiedziałem, niech pan jedzie, może spróbuje, może akurat panią przyjmą, ale raczej bez umówienia teraz nie przyjmują.
A, no nie no.
Ale niby Ukrainka, ale bardzo miła taka.
Fajna, fajna.
Kumata, kumata jest.
Ukrainki fajne, ładne. No.
No. Jeśli widział fajne Ukrainki, kurwa.
Ale ktoś kurwa ten manianek odwalał, co?
Ale mówili, kurwa, kiedyś w tym.
Zamiast zakleić, to pomalował gniazdko całe.
Jaca, w wiadomościach, że Ukraińcy już jak przyjechali do nas, co nie? Tu mają chłopie wsparcie wszystko i wiesz, i babka,
No ciekawe, ciekawe jakby nas to spotkało. Kurwa, to, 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 żeby nam pomogli.
i wiesz, matka z małym synem, wiesz, jak chłopie wynajęli sobie chatę, co nie?
Powiedz mi, Robert.
I całe...
Wiesz, gdzie byś był? By się gdzieś po górach by się kryli, kurwa. I tak, tak by było, by my żyli jak Janosiki, kurwa.
No, a może jej mąż chłopie walczy tam na Ukrainie.
No.
A ona tutaj remontuje mu, kurwa, chatę.
On walczy, ona tu remontuje, no. Aha, ciekawe rzecz. No. Już, już, już chciałbym to uwierzyć w takie sobie, wiesz, ale...
I patrz, jak chłopie szybko dostali mieszkania Ukraińcy, a ty jakbyś chciał dostać mieszkanie, to musiał uciekać chłopie z dziura.
Mój ojciec, co od cukrzycy już nie widzi praktycznie jedno całkowicie, a drugie ten, jeszcze nogę mu odcięli, to starał się o mieszkanie pięć lat i nic.
Bez pory.
No.
Bez odzewu.
No, a ona, a Ukraińcy przyjeżdżają i od ręki dostaną. Teraz dopiero jak tam z tym, z radnym, wiesz, do radnego napisaliśmy w ogóle, było spotkanie i już nagle jest trzeci na liście, w ciągu trzech miesięcy mieszkanie dostanie. Bo radny się zajął.
No i wszystko. No ty kurwa co? Pizza pod morza, bo śpi tam, o, widzisz. Może tam jest szopka fajna, kurwa.
A oni tam śpią bezdomni, kurwa, pod tym ślimakiem.
Byłem tam.
Tak?
No.
Ja wiem, że śpią.
Nagry- Nagrałem jeden filmik, bo poszłem tam, nagrałem, ale jeden pod, pod kołdrą był i nic się nie odzywał, tylko mówił, nie, nie chcę żadnej pomocy, coś tam. A drugi odezwał się trzy razy i przestał się odzywać nagle, nie chciał nic powiedzieć.
Dawaj, Damian. Dawaj mi to na plecy.
Dobra, ja też zapauzuję i idę z workiem. Patrzcie widzowie. Pięć minut nie nagrywałem, a tu już pieca nie ma. A rura wyjdzie? A, wyjdzie się.
Ja wiem, że
Się przywala workiem. Te to Jaca. Te drzwi, te wszystkie takie, co kazała brać, to od razu na śmietnik. Tam jest gabaryt. Po co ja mam to wozić?
nie śpią. Tu na końcu jest.
No, jak się sprzątnie piece. Gruz jest zawsze najgorszy. O, przypomnij mi, Jaca. Ja ci potrzymam ten worek. Przypomnij mi, ja skończę nagrywać, żeby ci pokazać tą halę. Czy damy to? Mi się wydaje, że kurde ciężko będzie. To ze, ze, ze zwyżka by się sprzedała. Co, Werka dzisiaj idzie? Na trzynastą?
No. Przesunęła jej na czternastą trzydzieści o godzinie.
No wiem, mówiła wczoraj już.
Dzisiaj, dzisiaj dostała znowu te z innej firmy na rozmowę.
A niech lepiej idzie tam, a nie.
Dzwoniłem. Dzwoniłem jej, ale niedziela. Jutro ma na badania, nie? A wieczór już na nockę do roboty.
Przy, przy czym w ogóle?
E, na peskarki. No,
Wiesz, może... Może jak będzie pracować, to w końcu zacznie szanować pieniądze też i wiesz... Zacznie szanować, że, kto, że wszystko nie przychodzi znikąd.
Oglądałeś coś wczoraj? Ciekawego? A jutro jest mecz Polska, oglądasz?
No w piątek, nie?
No.
Tak.
No, pojutrze.
Cały czas mi się zdaje, że dzisiaj jest piątek, nie? Jakieś dziwne takie terminy.
Dzisiaj jest, dzisiaj
Jeszcze piątek, jeszcze czwartek.
Czwartek dzisiaj.
jest środa.
Ja, środa, no wczoraj.
Środa była.
Czwartek dzisiaj. Co ty gadasz?
A czy to ważne?
A kiedy jest mecz? Jutro.
Piątek.
No to jutro.
Na którym? Co? Na którym radiu?
Na jedynce.
Chyba na jedynce.
O której?
A zresztą nie powiem ci, na ziemno.
Różnie, chyba od dwudziestej, zazwyczaj jest o dwudziestej czterdzieści pięć, ale to...
Powiem ci, że na ziemno mi łapie wszystko, nie?
No.
Ale jak przyjdzie na telegazetę, załączy na jedynkę, na dwójkę, to ucieka, nie? Słaby sygnał, bo to taki dipolek zrobiony, kabelek podłączony.
Tak, Polsat ci łapie normalnie, a jedynki ci nie łapie. To na odwrót powinno być.
No, jedynka, dwójka i trójka podstawowa.
A nie, programy mam wszystko i, na, i chcę na telegazetę wejść, nie? To jest słaby sygnał, nie?
Aha.
I zamazane jest wszystko, nie?
No.
A tak to programy mam wszystkie, co ty? To widziałeś taki dipolek, kabelek podłączony. A to łapie wszystko, programy mam wszystkie. Naziemnie, nie?
To mówisz, Jaca, że... Że we...
A Rambo uniesie to?
Mówisz, że Werka się wczoraj zdenerwowała.
A, bo jest głupio, mówi, że, że ten, że ja kupuję. Mówię, no kurwa, to co mamy, to mam pieniądze trzymać w portfelu, mam głodny chodzić, ty.
A co?
Czasami to mnie, szczerze to mnie zaskakuje czasami.
Wczoraj pokazała focha, że Jacek zrobił zakupy.
Jak?
Pokazała focha, że Jacek zrobił zakupy.
Co ty gadasz?
Że jej głupio, że on robi, ona nie.
No to do roboty nie idzie.
No idzie już od jutra, nie?
Na nocki idzie od jutra.
Ty, no ale to kurwa, ty, a powiedz teraz, y, zamień się w taką sytuację, nie? Dobra, ja zrobiłem zakupy, nie?
No.
Wyciągam sobie chleb, wyciągam sobie jedzenie, robię sobie herbatę, kawę, nie?
No.
I se jem, nie? A ona siedzi i patrzy. Jak ja bym się czuł? Jakbym nawet kurwa kromki chleba nie przełknął, ty. Ty, kupuję, no też po to kupuję, żeby też jadła, no bo kurwa, no wiadomo, że nie ma dziewczyna z czego, nie?
No. No.
Przyniosę ci, Jaca, jutro ten spodnie do roboty, bo widzę, że ma związane szumkiem.
A że jak to działa? Jak się nie podzielisz, to sam nie, nie pojesz.
Ale wiesz co, ja bym nawet nie zjadł, co ty?
No ale też nie.
Ale po to kupuję, żeby daję do wspólnej lodówki, żeby jej też jadła, korzystała z tego. Ona się, jak, jak już widzę, zauważyłem ostatnio, krępuje się, wstydzi się, nie wiem.
No,
Ja pierdolę, czego się, jedzenia się wstydzić? Co innego bym przyszła i powiedziała, daj mi dwadzieścia złotych, to bym powiedział, mam dwadzieścia złotych, czy mam dziesięć, ale potrzebuję, na, załóżmy na jutro, nie? Mogę jej dać, ale nie muszę, nie? Ale jedzenie jest w lodówce, po to kupiłem, żeby jeść, nie?
no. No bo to jest.
To tak samo jakbyśmy razem mieszkali, no ty nie masz kurwa, no to co, ja mam sam jeść, a ty też patrzysz na mnie, albo ja na ciebie, ty. No przestań.
Nie wiem, no.
No nie, nie akurat nie. Rambo uniesiesz to?
Nie wiem, zapytałbym najpierw, wiesz, czy mogę.
Jaki Rafał?
Mówię, Rambo.
Aha.
No, ja podniosę i wziął mnie.
No.
Jeszcze sześć kursów.
Czekaj, ci zarzucę, ja też wezmę to jedno wiadro.
Ja sobie wezmę to na obiad. Dobra, dawaj.
Idź, ja wezmę, bo i tak idę na dół.
Idziesz na dół.
A co będę tutaj? Rozpierać ci dzisiaj siła, czy co?
Eee, nie lubię. Jakbym nie dał rady, to bym nie mówił.
Wolisz dziś trzy razy się namęczyć, niż sześć razy się nie męczyć.
Jeżeli daję radę, to daję radę. Nie daję rady, to tak, że nie dam rady podnieść czy coś. Nie wiem, może
No właśnie, o to, o to chodzi.
musiałbym z tą ręką zrobić, ale kurwa, jakby
Nie ma, wiesz, co na siłę, że się chce pokazać, że nie wiadomo kim jest.
nie.
No, no nieraz tak było, wiesz. Przychodzili, mówili, no ja to jestem nie wiadomo kogo, a później przepuklina.
A się skupiłem, to już przeżyłem.
Ja nie, nie daję rady, to nie noszę i tyle. Tak wczoraj co byliśmy, powiedziałem, że nie dam rady.
Ja też powiedziałem, tego nie dam rady podnieść samochodu, nie, nie było opcji takiej, kurwa.
Dzisiaj może spróbujemy we trzech, bo ten kolega co tamten, to on też mało siły ma. Widzowie, ale powiem wam tylko tyle. Pogoda to jest przepiękna. Ile tu może być stopni? Ze dwadzieścia jest. Na pewno nie mniej.
Ciepło.
No teraz działeczkę, co? Grilla zrobić się posiedzieć. Kurzy się troszkę tych grilla. Jak mnie przyjechał po ciebie, to byś kurde nie wstał.
A co ty myślisz, chłopie, kurwa? A co ja mam robić, kurwa?
Dźwięków. Wibra... Wibracje zostawiaj chociaż.
Robert do mnie dzwonił, już wstałeś już?
Chłopie, bo kurwy dzwonią o trzeciej, o czwartej w nocy, kurwa, chłopie, nie dadzą mi spać.
A ja już był na mieszkaniu. Przed blokiem u Justyny już byłem.
Po co też tak wcześniej właśnie przyjechał?
Ja. Normalnie, szósta czterdzieści.
No ale mówiłem o ósmej trzydzieści, żebyś była to o siódmej trzydzieści już.
Później.
To ja tak tyle, to mówię, kurwa, jeden dzień wcześniej jest, nie?
Ale ja ten.
Ja nie wiedziałem nawet.
Nie liczyłem na M piętnaście, nie? Że pojedzie, nie? Na M piętnaście ma cztery przystanki, na piątej zatrzymuję się tu i na Orli wysiadam. Bo tamte trzydzieści pięć to kurwa wszystkie przystanki, kurwa wszystkie dziury zwiedzam. On jedzie kurwa czterdzieści minut, a ten kurwa dwadzieścia minut jestem nawet nie. Bo wyjechałem sześć po, a siedemnaście po już byłem na Orli. A ja to wolę poczekać, mówię, ktoś ma później na mnie czekać.
A co, tego nie było jeszcze, Kamila?
Kamil to z nas. Był wczoraj, bo widziałem, przecież na zaleta przyszedł.
On to wsta wstaje tak jak ja. Ale powiem ci, że ostatnio coś zacząłem wcześniej wstawać.
A twoja piękna się nogami przyciska, dlatego ty nie możesz już zrobić Zbyszko.
Masuje mi plecy i dlatego. <laughs> Widzicie, widzowie. Żeby mieć za co żyć, trzeba zapieprzać.
Dobra, ja sobie muszę zapalić
Dobra, zapalcie, teraz spakuję tam cię. No co zapalcie, ja spakuję.
A jeszcze cztery.
Będziesz sadził teraz? To możesz, możesz wziąć tą orężadę. Tą zieloną, co kupiłem tam dzisiaj rano. Jest tam między siedzeniami. Dobra widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Tym akcentem kończymy ten filmik, bo niestety trzeba pracować. Bez pracy nie ma kołaczy, jak się to mówi. Żeby było co zjeść do chleba, to trzeba zarobić. Co nie, Jaca?
A jak, na białą kiełbasę.
Żeby zjeść białą kiełbaskę, dokładnie. A idą święta, trzeba będzie coś poświęcić. Jak nie będzie jajek, to co poświęcisz? Swoje?
A jak? Nie, skąd?